Siema. Słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ciekawa sytuacja. Właściwie dobra, no wczoraj. Wczoraj mniej więcej gdzieś tak koło 18, tak gdzieś średnio 17, jakoś tak to było.
Come on, quick out the chute. Boss lady's office is crawling with bugs. Take the stairwell on your right up to the first floor, follow the hallway.
Odkryli mianowicie bardzo ciekawą rzecz w launcherze Rockstara.
Through to the infestation.
Tak, mianowicie był update w launcherze Rockstara i o dziwo udało się w tym launcherze Rockstara odnaleźć rzeczy w stylu takie jak GTA Vice City Unreal, San Andreas Unreal. Bardzo ciekawe rzeczy po prostu, tak powiem. Co potwierdza, że coś takiego jak wersja zremasterowana starej trylogii rzeczywiście istnieje. Ba, nawet w tym wszystkim pojawiają się ikonki, jak gra będzie wyglądała.
Hey, guys, up this way. They're thick as fleas on a farm dog up here.
Jest to naprawdę bardzo interesujące, że już dodają to do launchera. A skoro już dodają do launchera, to znaczy, że naprawdę chyba musi być szybko ta premiera. Albo dodają, żeby kupić w preorderze, no nie wiadomo. No w każdym razie, skoro coś takiego jest i podobno można to jakoś sprawdzić, no jednakże ja sam nie pokażę wam, jak to zrobić, no niestety nie wiem, ale da się coś takiego znaleźć. Jest to tak nazwane w taki sposób. Tylko jestem ciekaw, co z wersją tą Liberty City Stories oraz Vice City Stories. Czy to się pojawi, czy to się nie pojawi, no nie wiadomo w końcu, co z tym będzie. To byłoby w sumie najciekawsze, aby to się pojawiły te części. No bo one nigdy w sumie nie wyszły na PC, a fajnie byłoby sobie w nie pograć, zobaczyć, jak to by wyglądało. Może byłoby to coś bardzo ciekawego, a może i się nawet pojawi w tym. W sumie nigdy tego nie wiadomo. Może będzie, może nie będzie. No się zobaczy. Jednakże no ja bym się spodziewał tego mniej więcej tak gdzieś koło 22, gdzieś mniej więcej taką datę, bym powiedział 22 październik. Dlaczego? No bo wtedy miała premiera GTA 3, z tego właśnie, co dobrze pamiętam, 22 października była premiera GTA 3. No i dlatego bym się spodziewał gdzieś w tych dniach, że coś ciekawego może się wydarzyć. I tyle w sumie z tych najważniejszych rzeczy. Wydaje mi się, że to już jest ostateczny dowód, że coś takiego istnieje. Tylko ciekawe, czy oni to właśnie wydadzą na PC-ta razem z konsolami, czy na przykład będzie można kupić w preorderze, czy jak to po prostu będzie wyglądało, bo nie ma po prostu co do tego pewności. Jednakże w każdym razie jedyne, co jest pewne, to jest pewne to, że na pewno to istnieje. I oczywiście jest to info od osób, które raczej są znani z tego, że nie robią baitów, tylko dają prawdziwe informacje, więc to raczej nie jest fake. Wręcz mógłbym powiedzieć, że na 100% jest to prawdziwe i no cóż. Nawet jeżeli już to TAS 2 bierze, on też oczywiście dużo tutaj pisze rzeczy sprawdzonych na temat GTA, to znaczy, że Musi być to wręcz stuprocentowe przykład tego, że to po prostu jest prawdziwe, to się pojawi i cóż, zobaczymy, czy się grubo pomyliłem, czy być może i nie, i tak naprawdę na dniach się przekonamy, jak to wygląda. Bardziej w sumie kwestia już, myślę, że zaledwie 2 tygodni, bo wiadomo, wcześniej pokazywałem, że w Korei dodawali tę grę, takie jak do systemu PEGI, nie, no to tam mieli system swój, żeby sobie ją sprawdzili. Więc to tutaj też pewno za niedługo coś takiego będzie. Ale no mówię, zobaczymy, co będzie, dopiero wtedy będzie można mówić, ale jestem wręcz pewien na 100%, tak jak wtedy wiadomo, wcześniej może były takie informacje, takie nie wiadomo skąd wzięte, bardzo duże domysły i tak naprawdę, no wiadomo, można by powiedzieć wprost, że to nie było zbyt sprawdzone najlepiej. To tutaj wręcz jestem w 100% pewien, że coś takiego będzie miało miejsce. No i wiadomo, na Unreal Engine no można stworzyć wielkie cuda tak naprawdę na tym silniku, więc no zobaczymy, co Rockstar przygotuje ciekawego. Być może będzie rzeczywiście ta gra odpisowana bardzo dobrze jak Mafia 1, bo wiadomo, Take-Two też ma własność, no po prostu też jest właścicielem marki Mafia, no to jedynkę Mafię bardzo dobrze zmienili, no ale zobaczymy, nie? Jak to będzie po prostu wyglądało. I cóż, w każdym razie krótka informacja, no i zobaczymy na dniach, czy coś jeszcze więcej się pojawi. W każdym razie to byłoby na tyle, do następnego, cześć.